Obecność Nationale-Nederlanden na naszym dzisiejszym wydarzeniu, 10. jubileuszowej edycji TEDxWarsawWomen, jest szczególna, bo... I tutaj bym chciała się Ciebie zapytać, z jaką ideą, z jaką inspiracją do nas dzisiaj jako uczestników tego wydarzenia przychodzicie?
To jest świetna inicjatywa TEDxWarsawWomen, ponieważ rzeczywiście łączy kobiety, i nie tylko kobiety, wokół niesamowitego networkingu, wokół inspiracji, dzielenia się doświadczeniami. Jest tu niesamowita energia i my tu przychodzimy z aspektem różnorodności i inkluzywności, ponieważ ten aspekt gender, płci, też promowania kobiet jest nam bardzo bliski w kontekście naszego DNA jako firmy i kultury organizacyjnej. Natomiast tutaj przychodzimy też z ideą zdrowia i troski o zdrowie, troski o profilaktykę. My jako firma ubezpieczeniowa, głównie specjalizująca się w ubezpieczeniach na życie, bardzo dużo mówimy o zdrowiu, o trosce o zdrowie, a z wielu badań widzimy, jak to zdrowie jest istotne dla kobiet i jak często to kobiety mają taką rolę przewodniczki w kontekście zdrowia całej rodziny. Także dzisiaj jest tutaj nasze stoisko, dużo mówimy o programie zdrowotnym, takim programie wsparcia w chorobie, gdzie łączymy z jednej strony aspekt i finansowy z aspektem diagnostycznym, także dużo mówimy o zdrowiu, jest sporo osób zainteresowanych poradami, dyskusjami na temat zdrowia, także bardzo się z tego cieszymy.
Niejednokrotnie mowy, które są wygłaszane przez mówców czy mówczynie podczas kolejnych edycji, również traktują o zdrowiu. Dzisiejsza jedna z mów też będzie mówiła o takim aspekcie. Ono może być wielowymiarowe. To zdrowie może być dla nas wielowymiarowe. Natomiast bez tego zdrowia, o którym właśnie w tej chwili wspominasz, wielu rzeczy po prostu nie zrobimy w życiu. Ani na tę scenę zapewne nie wejdziemy, albo jeżeli mamy wejść, to z pewnym ograniczeniem, a jeżeli mamy jakieś ograniczenie, no to również tego dokonamy. Niejednokrotnie też patrząc się na to, co się dzieje na scenie, ale też tutaj, w tych kuluarach, podczas przerw, widzimy, że wiele osób wychodzi poza tę strefę swojego komfortu, nawiązuje wiele relacji. I ta relacyjność, tak z mojego punktu widzenia, też wpływa mocno właśnie na ten aspekt zdrowia. Czy tak jest?
Ja myślę, że tak, bo poruszyłaś bardzo ważny aspekt zdrowia w aspekcie holistycznym, bo myślę, że z jednej strony to zdrowie fizyczne, Ale też niezwykle istotne jest to zdrowie nasze psychiczne i ten taki dobrostan. I myślę, że dzisiaj w tym przebodźcowanym świecie, o czym też tak dużo jest dzisiaj mowy na tym wydarzeniu, no bardzo ważne jest troska o to, żeby połączyć jedno z drugim. Jest to też niesamowicie trudne, ale myślę, że ta świadomość właśnie tego zdrowia psychicznego, tego dobrostanu z tym zdrowiem fizycznym, o które jako Polacy coraz bardziej się troszczymy, bo rzeczywiście badania pokazują, że w obliczu tego długu zdrowotnego, z którym się mierzyliśmy w trakcie COVID-u, coraz bardziej się zaczynamy troszczyć o to zdrowie. Coraz istotniejsza jest dla nas profilaktyka, ale też zabezpieczenie finansowe na wypadek trudnych zdarzeń, które mogą nam się przytrafić. Myślę, że to jest bardzo istotne, żeby o tym mówić.
Czyli więcej profilaktyki, bardziej zadbajmy o siebie. Wiele z rzeczy, na które dzisiaj myślimy, że nie mamy wpływu, no, możemy na nie spróbować chociaż mieć wpływ. Zadbać o to zdrowie właśnie tak jak powiedziałaś, holistycznie. Gdybyś miała spróbować jednym zdaniem połączyć, no bo łączymy Nationale Nederlanden z TEDxWarsawWomen, to jaką wartością albo jakim zdaniem byś połączyła?
Bym połączyła z zaangażowaniem. To jest jedna z wartości naszej firmy Nationale Nederlanden, bo podczas tego wydarzenia rzeczywiście widać ogromne zaangażowanie uczestników, zaangażowanie w promocję idei, wymianę tych idei, wymianę doświadczeń, w świetny networking i też mówienie o tym, co ważne, wprost. A my akurat na naszym stoisku mówimy wprost o zdrowiu.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.